Słyszysz to?
Turbo, turbo gang!
Siema, właśnie jest z nami tutaj Turbo Kubi.
Siema.
Siema, siema. Dobra, ale...
Widziałeś gdzieś Holnego?
No właśnie nie widziałem Halunego, lecimy go szukać, nie?
Lecimy, no ale gdzie on?
Wbijamy do niego na chatę normalnie. Z buta wjeżdżasz tam?
Wjeżdżam tam od razu.
Wjeżdżasz jak do siebie, ta? Na szczęście mamy klucze. Trochę rozpierdziel przed Halunego chatą, ale to taka melina jego. Dobra, wbijamy do Halunego.
Halo!
Haluny!
Halony, halony!
Haluny, gdzie jesteś?
Może tu się schował?
Słyszysz to?
Co to? Chłopie, on gdzieś jest uwięziony.
Co to? Haluny!
Halo?
Halo?
Musicie mi otworzyć drzwi!
Co?
Otwórzcie, bo się zatrzasnąłem!
Gdzie to się...
A jak to się otwiera?
Na dole!
Ty, zamrozimy go.
Przycisk!
Możesz wyjść teraz?
Skąd wiedzieliście, że tu będę, ale całe szczęście.
No na chatę ci przyszliśmy, nie?
No w sumie ta. Ja potrzebuję tlenu.
Jesteś głodny pewnie, co?
Trzy dni. Nikt po mnie nie przyszedł.
Dobrze zostawiłeś te klucze w ogóle.
No.
Halun, co się stało, jak ty tu trafiłeś?
No ja wracałem z imprezy do domu. I ja powinienem spać tutaj. Tu mieszka mój pies.
Twój pies?
Tak, ale go nie ma teraz właśnie chyba, nie wiem, chyba poszedł sobie. A ja miałem spać tutaj, bo tutaj poszedłem.
Gdzie?
Tutaj.
A jak tu się wchodzi?
No tutaj właśnie drabina powinna być.
A jak ty trafiłeś do tej lodówki?
No właśnie nie wiem, ja nie pamiętam. Wracałem z imprezy.
A pies ci uciekł?
Wszedłem do domu. Nie wiem, nie wiem, gdzie jest mój pies. Nie wiem, czy on tu był, czy nie.
Czemu masz tu taki rozpierdziel?
Praca.
Co tu robisz?
No zaraz wam pokażę.
Pokażesz nam?
Takie rzeczy się robi.
Takie rzeczy? A co, co to za rzeczy?
Tak jest. Dolkopa. Pamiętaj, że nie masz wprawy. Tutaj jest mój filtr powietrza.
Fiszon już jest gotowy do pracy. Chcesz ją solo? Ej, Haluny, a co to, co to jest za maszyna?
Yy, mielę gruz na zanętę, bo postanowiłem zakupić mielarkę i dociążam zanętę, tak? Żeby mi nie spływała. Tutaj.
A masz tu prąd?
Tak, mam, mam, mam. No jak każdy ma w domu, nie? Zabieramy naszą lodóweczkę.
Zaraz robimy zawody na rzut skrzynką. Kto dalej rzuci, ten wygrywa. Proste zasady.
Tak jest.
Piszcie w komentarzach, kto najdalej rzuci.
I dla, dla przegranego będzie jakieś wyzwanie, także możecie pisać w komentarzach, jakie ma być wyzwanie. Tu będzie linia startu. Technika rzutu dowolna, możemy sobie tak, jak chce się chce. Ja będę rzucał pierwszy.
Kubiszon zaznacza, gdzie dorzucił.
Tu.
Zaznaczamy.
No ja to nie wiem jak zamachu zrobić. Tu przy skrzynką, też prawie przy...
Raz, i dwa, i trzy.
Prawie okno wyjeba.
Twoją mielonkę prawie roz...
Czym ty będziesz kręcił?
Deszcz ci pada na chacie.
Aha.
Raz, dwa i trzy! Wygrałem.
Teraz robimy rundę drugą. Teraz robimy pchnięcie. Czyli tak. Mierzymy i pchamy skrzynką. Dobra, ja zaczynam, bo wygrałem ostatnią rozgrywkę. Tam.
No dawaj, dawaj. dwadzieścia pięć metrów.
Lecimy, lecimy.
Tu była.
A jak ty taką linię? Tu jest skrzynka, zobacz.
Tak, tu jest skrzynka, tu.
Kto wygrał?
No to.
Kto wygrał?
No jest remis chyba.
Remis.
Już lecimy?
Lecimy. Co?
dwadzieścia siedem metrów.
Pół metra dalej, nie?
Pół metra dalej.
Drugą rundę wygrywa Turbo Fifi.
Gratuluję, gratuluję.
Yy, wielkie dzięki.
Także robimy trzecią rundę, ostatnią. Pierwszą wygrałem ja, drugą Turbo Fifi. Teraz robimy kopnięcie skrzynki. Pyk i poleci.
Przegrałeś.
Dobra, tam jest bramkarz. Zaraz go zmiecie z nóg.
Tutaj.
Ile, ile to będzie? trzydzieści metrów?
Tak, z trzydzieści metrów i dwadzieścia chyba sześć centymetrów, tak myślę.
Czuję się już wygrany. Już jest po zawodach.
Dobra.
To jest okolice dwudziestego piątego metra.
Nie no, poleciałoby dalej, kurwa, gdyby nie to.
Ja mam swoją taktykę, żeby zajebać w powietrze.
Chyba tak.
No nie, to nie był dobry rzut.
Zostałem Turbo Haluny!
Konkurencja wygrywa.
Gratulacje!
Chyba się zbliża koniec świata.
Czarne chmury nadchodzą.
Dobra, ładujemy się do mojego auta.
Otwieraj.
Siadajcie. Także ruszamy. No. Ręcznie, ale jest. Zagonią nas. Dobra, ja się chowam do swojego łóżka, a wy stąd spierdalajcie jak najszybciej. Spierdalajcie.
Zamykamy go!
Zamykaj go, zamykaj go.
Ha! Co? Co byś chciał?
Co tam jęczysz?
Co tam miauczysz? Nara!
Nara!
Zamykamy go!
Dobra, Halonego już zamknęliśmy. Szykuje się wojna ogólnie, my już uciekamy stąd. A wy zostawcie suba i dzwoneczek i łapkę w górę. Siema!